W moim przypadku uzależnienie zaczęło się od takich zwykłych gazet młodzieżowych dla dziewczyn. Potem doszły jakieś książki z treściami erotycznymi, coraz mocniejsze. Gdzieś tam w tle pojawiła się masturbacja. W sumie w bardzo krótkim czasie doszłam do opowiadań pełnych sadyzmu, perwersji, ociekających wprost brutalnością.
Belzebuba, zdeptaj go w ziemię. Zdeptaj go, Maryjo, w ziemię. Zdeptaj go w ziemię. Zdeptaj go w ziemię. Zdeptaj go w ziemię. Wyjdź, Belzebubie, rozkazuję ci. Wyjdź z niej. Wejdź z niej, zdeptaj ją w ziemię. Zdeptaj w ziemię. Belzebuba, zdeptaj go w ziemię. Chrystusie, Boże, Ojcze Wszechmogący, Ty jesteś Panem.